Szkoda, że ta klatka już jest zarezerwowana dla królików, ponieważ nawet sam bym w tym zamieszkał. Witam was wszystkich w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Achrylek. Dzisiejszy filmik będzie dotyczył kolejnej części kontynuowania budowy klatki dla królików, tak więc wszystkich nowych widzów zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco i zaczynajmy! No więc tak, zaczynamy kolejny dzień pracy. Teraz dwa dni ciągle padało, tak więc wszystko było przykryte plandeką i stało, po prostu czekało na dalszy ciąg pracy. Plandeka została tam jeszcze zostawiona, jakby zaczęło padać, to znowu zostanie to przykryte, żeby po prostu to tak nie namokło. I tak, potrzebujemy głównie trzy rzeczy tutaj. Siatka, płyty O S B oraz blacha na dach. Blacha na dach jest zamówiona w najbliższych dniach, nawet powinna już dzisiaj albo jutro być gotowa, tak więc czekam na telefon. Płyty O S B zostały przywiezione, tak więc też zostaną za chwilkę tutaj montowane oraz siatka e, na ruszta oraz tutaj na drzwiczki z przodu. Także dzisiaj już przyszła kurierem, tak więc możemy robić dalej. No i tak, mamy już tą tu siatkę. E, siatka została zamówiona na Allegro. Jest to siatka o oczku dziewiętnaście na dziewiętnaście milimetrów. E, pręt ma jeden milimetr grubości, jest dwa razy ocynkowana. Szerokość jednego metra i długość pięć metrów w jednej rolce. Mam zamówione dwie rolki, czyli dziesięć metrów. I powiem wam tak, e, <laughs> jeżeli nie chcecie zostać zdarci z pieniędzy, to polecam zamawianie na Allegro, ponieważ za jedną rolkę e, dałem czterdzieści jeden złotych, razem z przesyłką wyszło mnie dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jest to ta sama siatka, która była tutaj montowana na tym pasku metr od dołu przy wolierze dla papug i jeżeli policzyłem sobie to, jeżeli miałbym tyle samo zamówić tutaj u, u nas niedaleko w tym sklepie, który jest, gdzie jest ta siatka, musiałbym na taką ilość wydać dwieście czterdzieści złotych. Jeszcze oczywiście bez transportu. To trzeba byłoby sobie samemu kupić. Tak więc Allegro polecam. No i link oczywiście zostanie podany w opisie, jeżeli ktoś chciałby zakupić. I bierzemy się do pracy. Na samym początku weźmiemy tą siatkę, rozpakujemy i przyczepimy ją na całej długości tego wozu, tutaj właśnie na tej drewnianej konstrukcji, żeby zrobić e, ruszt, na którym będą mogły być króliki. No i co? I siatka gotowa. Tak więc można nazwać to te ruszta. E, siatka wiadomo, troszkę będzie się jeszcze uginać, ale to już w mniejszym stopniu, ponieważ cała jest przybita do tej konstrukcji. E, wszystkie boki, gdzie można byłoby się skaleczyć, także są tutaj Albo przybite, albo wyszlifowane troszkę, żeby po prostu króliki nie mogły się tutaj skaleczyć. A tutaj co na przykład zostawiłem, na przykład tutaj, później będzie przyciśnięte kolejną łatą. I teraz tak, żeby dalej robić, mam oczywiście te płyty O S B, które będą zrobione jako ściany, ale żeby zrobić z nich ściany, oczywiście muszę mieć najpierw taki zarys przedniej konstrukcji, mniej więcej, gdzie będzie siatka z tymi e, drzwiczkami. Czyli muszę teraz zrobić łaty na dole i po bokach mniej więcej, żeby do tego także można było tu na przykład teraz z boku e, te boczne łaty jako te boczne ściany przykręcić. Tak więc e, na samym początku właśnie zaraz zabiorę się za tą e, taką lekką konstrukcję, a później przyniosę płyty i będę robić resztę. No więc tak, mamy kolejną rzecz, yy, czyli tutaj wstępną konstrukcję yy, późniejszego tutaj przodu właśnie. Znowu została dodana tutaj jedna łata wzdłuż całego wozu oraz pojawiły się już tutaj dwie e, łaty pionowe, które będą nam wyznaczać ścianki. Dodatkowo została dodana łata, na której będzie ta płyta cała tutaj przymocowana. I to samo jest zrobione po drugiej stronie. W ten sam sposób na górze jest dodana łata, jedna łata pionowa, która będzie nam wyznaczać właśnie tutaj róg tej całej klatki. Możecie to teraz zauważyć. Udało mi się powycinać tutaj właśnie z tej płyty. Już mam całą tylną ścianę tutaj gotową. Tyle właśnie, ile tutaj widzicie z boku zostało mi z tej jednej płyty. Reszta została wykorzystana, ale to i tak bardzo dobrze, ponieważ myślałem, że te dwie płyty mi braknie. Tutaj właśnie jest jeszcze jedna stoi, tak więc ona będzie za chwilkę wykorzystywana, ponieważ dalej będę robić te boki. E, tutaj właśnie ten przód i ten tył, także zostanie wykonane z płyt O S B. Mam już tutaj właśnie to wszystko przygotowane. E, cała rama, boki, góra i dół z łaty są już zostawione. Tutaj mam zostawiany odstęp osiemnaście milimetrów, tak żeby akurat weszła mi ta płyta i była równa z łatami. Tak samo jest z tyłu, tylko że z tyłu było troszkę łatwiej, ponieważ tamte płyty były pod kątem prostym. Chodzi mi tutaj o to, że jak możecie zauważyć, pod kątem prostym były i ta, i ta z tyłu, tak więc tutaj łatwo po prostu będzie przykręcić ten kawałek płyty, ale w związku z tym, że na przodzie tutaj mam zostawiony właśnie tak, jak to było oryginalnie na wozie zrobione, nie wiem czy może, czy zauważycie to, jest tutaj ścięcie, tak więc także zostało tutaj wykonane ścięcie. No i kontynuując, żeby to ładnie wszystko wyglądało, e, musiało po prostu te ścięcie być przeprowadzone dalej, tak więc zrobiłem to e, pod kątem tą łatę oraz tak samo tą tylnią.
E, tutaj troszkę to inaczej wyszło, ale podobnie też tak samo poprowadzona. E, wygląda to po prostu dekoracyjnie troszkę lepiej. E, tak więc stwierdziłem, że mam czas, to to zrobię. No i teraz właśnie będę wycinał z tej płyty, która mi, z tej drugiej płyty, która mi została, żeby te boki po prostu były w całości. No i mamy kolejny dzień. E, dzisiaj strasznie piecze słońce, tak więc za chwilkę będę musiał sobie tutaj e, parasol przynieść, żeby robić troszkę tutaj w cieniu. E, ale co do wozu, mam już tutaj znowu coś gotowe. E, tutaj właśnie całe te boki zostały już zrobione. Jeden bok i drugi bok także już tutaj e, jest gotowy, tak więc wszystkie ściany mam już zrobione. E, teraz jeszcze okazało się, że tutaj między tym płytami a dachem będzie dość duża przerwa, około dwanaście centymetrów. Tak więc tutaj jeszcze zaraz wezmę i takie paski po prostu płyt pomiędzy tymi łatami także przykręcę, żeby po prostu nie można było tam nic wyciągnąć, ani króliki nie miały możliwości się stąd wydostać. I tutaj jeszcze, ponieważ z góry te płyty, ta tylna ściana jest przechwycona, tutaj przykręcona, ale nie ma tego zrobionego z dołu, tak więc tutaj taką e, listwę aluminiową przykręcę, żeby po prostu to wszystko ładnie tutaj trzymało. Tak więc najpierw się zajmę tym, a później zacznę już robić tutaj tą frontową ścianę. No i tak, kolejne rzeczy mamy tutaj już dzisiaj porobione, ponieważ, e, jak wam mówiłem, troszkę tutaj właśnie ten cały wóz uszczelniłem. I między innymi, co możecie już zauważyć, wóz, cała ta przestrzeń w wozie jest podzielona już na komory. E, komór jest tutaj zrobionych pięć. E, wstępnie są podzielone na te same e, powierzchnie, ale jak planuję, będzie tutaj e, między innymi właśnie jeden samiec i dwie samice. Tak więc e, będą używane teoretycznie cały czas trzy klatki. Później te dwie samice będą miały młode, więc będą wykorzystywane dwie kolejne. Ale żeby tego nie marnować, stwierdziłem, że w ostatniej będzie samiec cały czas, więc ta klatka będzie po prostu cały czas taka sama e, na stałe. No i później mamy dwie samice, czyli przypuśćmy te dwie klatki. Zostają nam dwie klatki puste. Stwierdziłem, czemu miałyby stać e, bezczynnie, tak więc te dwie klatki zostaną połączone i te dwie klatki zostaną połączone. Między nimi, jak widzicie, e, zastosowałem tutaj łaty właśnie e, na przodzie, na górze, z boku i z dołu. I to będzie tak jakby mm, ściana. Tutaj oto będzie przyczepiona siatka. Ale właśnie, żeby mówię tak, jakby, żeby połączyć te dwie komory ze sobą, Yy, połowa tej ściany będzie zrobione na stałe, a połowa będzie się tak jakby kolejne drzwiczki będą otwierać do góry, czyli będzie możliwość po prostu połączenia tych dwóch klatek na czas wykotów, na czas yy, jak matka będzie się zajmowała młodymi. Później, gdy będzie już yy, potrzeba po prostu oddzielenia młodych od matki, wtedy zostaną te drzwiczki zamknięte, klatka znowu zostanie podzielona na pół i wtedy będzie osobno samica, osobno młode i tak samo w tym, e, w tych dwóch kolejnych tak samo będzie. Osobno samica, osobno młode, na czas wykotów będą te dwie klatki połączone, czyli będą tak jakby dwie klatki duże, jedna mała, z możliwością podziału na pięć mniejszych. No i yy, może tutaj przejdę teraz do tyłu. Między innymi właśnie wszystkie boki zostały już zrobione z tych płyt. Ale była tutaj szpara, ponieważ yy, jest płyty, te ściany własne są do któregoś momentu. Później są łaty, które stanowią konstrukcję całą na dach, że na nim będzie stosowane pokrycie dachowe. No i tutaj właśnie między innymi było no nawet dwanaście centymetrów przerwy, ponieważ łaty mają po sześć centymetrów szerokości. I zastosowałem e, tutaj zaślepienie, ponieważ jak możecie zauważyć, tutaj i tutaj są e, płyty na ścianę. I tutaj jest zrobiony dodatkowy kołnierz. On jest równo właśnie z tymi płytami. Tak więc jeżeli przywiozę już blachę właśnie tutaj na dach, położę ją na tych łatach, to będzie wszystko szczelne, nie będzie tu możliwości wyskoczenia, czy to nawet królików z tych klatek, ale nie będzie także możliwości, żeby że jakieś szkodniki typu łaska na przykład nie będzie mogła wejść do środka i zrobić szkody królikom. Tak więc wszystko zostało tutaj, wszystko uszczelnione, e, między innymi właśnie tutaj także na przodku, ponieważ tutaj też między tymi łatami e, było pięć centymetrów przerwy, tak więc tutaj zostało wszystko uszczelnione tą e, pozostałościami płyty O S B, która mi została właśnie z robienia tych boków. Komory są dosyć duże, ponieważ wyszło mi to wymiarowo mniej więcej siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć centymetrów na dole, czyli wyszły, wyszły takie po prostu kwadraty. Komory są dosyć wysokie, no to akurat nie gra roli, ponieważ no tutaj aż tak wysokiej tego nie potrzebujemy, no ale wóz jaki jest, żeby po prostu też łatwiej mi się z tego korzystało. Zostało tak zrobione, może akurat króliki będą sobie e, lubiły chodzić na dwóch łapach. Komory nie są do, jakoś tam wybitnie duże, ale tak jak właśnie mówię, jeżeli będzie to samica z młodymi, to zostaną one połączone, tak więc wyjdzie nam siedemdziesiąt pięć na metr pięćdziesiąt, tak więc to już będzie duża komora. Eee, no a tak nie potrzebujemy za dużo komory, ponieważ są to króliki typowo na mięso, prawdopodobnie są tutaj właśnie takie planowane.
No i stwierdziłem, że podzielę to na pięć, żeby to po prostu tak, że jakoś miało sens użytkowania cały ten wóz, żeby po prostu nie marnować tu tego miejsca, ale także go dobrze bardzo wykorzystać. E, oczywiście później także myślę, że zostały wymienione tam w tej wolierze dla papug ledy, ponieważ papugi mi je przegryzły, tak więc zostały wymienione na inne. E, przez to właśnie zostały skrócone, ale myślę, że tutaj właśnie ten wóz jest krótszy, dlatego tutaj także zostanie, może nie na stałe tak to jest w tych innych wolierach. Tam po prostu starczy tylko na kontakcie włączyć, wyłączyć. Tutaj prawdopodobnie będę musiał troszkę biegać z przedłużaczem, jeżeli będę chciał załączyć ten prąd, ponieważ jest to mobilna klatka, tak więc nie będę tutaj robił także połączenia prądu na stałe, ale myślę, że tu nie będzie jakiegoś większego problemu. No i jak na razie to by było na tyle. E, oczywiście tutaj jeszcze całe zostało mi zrobienie tych e, ścian między komorami oraz całej przedniej ściany, gdzie będą znajdowały się drzwiczki do poszczególnych komór. Blacha na dach także była już zamówiona i już dostałem informację, że jest do odbioru, ale niestety e, sytuacja jest jaka jest w gospodarstwie. Tak więc przygotowujemy się powoli do żniw. I oczywiście no nie mam za dużo czasu, tak więc zostanie to jak na razie tak zostawione, poczekam aż troszkę się po prostu rozluźni. Prawdopodobnie e, w poniedziałek będę teraz ten co był, będzie, nie wiem dokładnie kiedy ten filmik będzie dodany. E, pojadę po tą blachę i zostanie ona właśnie zastosowana tutaj, przykręcona na gotowe, ponieważ cała konstrukcja dachu, do której będzie ta pokrycie dachowe przy, przykręcone, jest już gotowe. Tak więc zostało mi tylko właśnie przywieźć, przykręcić tą blachę. Uwaga, audycja zawiera lokowanie produktu, ponieważ blacha będzie z blachotrapezu. E, oczywiście blachę polecam, e, ponieważ to będzie już moja trzecia budowa. E, właśnie to już jest trzecia, druga była właśnie dzika woliera, gdzie znajduje się budka dla zwierząt oraz woliera z papugami, gdzie także znajduje się ta sama blacha z blachotrapezu. Jak właśnie mówię, e, bardzo polecam, ponieważ blacha jak na razie się spisuje e, bardzo dobrze cenowo, także to dobrze wychodzi. Ja tutaj na tą blachę, gdzie potrzebuję mniej więcej dwa na cztery metry, e, kosztuje to dwieście sześćdziesiąt złotych. Tak więc porównując do innych blach, gdzie sprawdzałem ceny, nie jest to zbyt dużo. E, no i tak jak właśnie mówię, e, jak na razie to by było na tyle, ponieważ troszkę się tutaj podziało. Jeszcze trochę będzie, tak więc jeszcze to podzielę na jedną część, yy, która ukaże się za niedługo. A w tym filmiku to by było na tyle. Myślę, że Wam się oczywiście spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Możecie także się ze mną skontaktować za pomocą mojej stronki na Facebooku pod tą samą nazwą. A ja się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.